Jak wykorzystać najlepszy czas w dropshippingu? Ja nazywam się Hubert i słuchasz właśnie podcastu Biznes oczami dwudziestolatka, czyli konkretna dawka wiedzy dla Ciebie ze świata biznesu, dropshippingu i ogólnego rozwoju. Jesteśmy aktualnie w najlepszym okresie sprzedażowym w roku. To właśnie na ten moment czeka każdy sprzedawca internetowy przez cały rok. Dokładnie od października zaczyna się ten wyczekiwany szał zakupowy, na którym zawsze zarabia się w dropshippingu najwięcej. Kupujący wydają ogromne ilości pieniędzy, a sprzedawcy zarabiają te pieniądze. I wyobraź sobie, że jeżeli ty nie sprzedasz komuś produktu, to zawsze znajdzie się osoba, która go sprzeda, bo klienci w internecie są wszędzie. Jakie trendy nadchodzą w tym kwartale? Najbliżej mamy już Halloween, który jest bardzo mocnym trendem, na który już musisz być przygotowany czy przygotowana. W tym odcinku powiem Tobie, jakie dokładnie trendy występują w czwartym kwartale i jak je wykorzystać w stu dziesięciu procentach. Jeżeli jeszcze nie zacząłeś lub nie zaczęłaś dropshippingu, to wejdź na ecomrevolution kropka p l, tam znajdziesz mój całkowicie darmowy poradnik w formie e-booka, z którego dowiesz się, jak zacząć krok po kroku. Również w ten czwartek o godzinie dwudziestej zero zero będę prowadzić darmowe szkolenie, na które również możesz się zapisać na stronie ecomrevolution kropka p l. Przechodzimy do konkretów. Czwarty kwartał zawsze wzbudzał wiele, wiele pozytywnych emocji. Mnóstwo osób, które do nas dołączały wykupując kurs, zarobiły właśnie na tym kwartale najwięcej. Jakie trendy więc pojawiają się w tym właśnie okresie? Te najmocniejsze zaczynają się od Halloween, a dokładna data szczytu sprzedaży tego trendu jest od dwudziestego do trzydziestego pierwszego października. Wtedy różne ozdoby halloweenowe sprzedają się najlepiej. Następnie mamy Black Friday, który zaczyna się w połowie listopada, około piętnastego i trwa do dwudziestego szóstego. Jest to trend, w którym dosłownie wszystko odnotowuje szczyt sprzedaży w internecie. Dosłownie wszystko. Każdy sprzedawca oferuje wtedy zniżki i kupujący wydają pieniądze na potęgę. Od razu po Black Friday mamy Cyber Monday od dwudziestego siódmego listopada do szóstego grudnia. Kolejna okazja do zniżek, a w szczególności zniżek na kategorię elektronika.
Mikołajki od początku grudnia do dziesiątego grudnia. Bardzo, ale to bardzo mocny trend, różne prezenty dla dzieci, czyli zabawki odnotowują wtedy największe sprzedaże. Później okres przedświąteczny, czyli od razu po Mikołajkach dosłownie wszystko się sprzedaje, bo każdy sprawia bliskim prezenty i kupuje mnóstwo różnych produktów. Warto w szczególności skupić się wtedy na różnych boksach świątecznych, upominkach, biżuterii, zabawkach dla dzieci czy elektronice. I po świętach nadchodzi Sylwester. Różne ozdoby i przygotowanie na trend noworoczny, czyli sprzęt na siłownię przykładowo. To jest właśnie czas od października, który już trwa, na który możesz jeszcze mieć okazję się przygotować i go wykorzystać na maksa, tym samym zarabiając spore kwoty. Jednak wszystko zależy od Twojego wyboru. Czy zaczynasz i zarabiasz, czy leżysz na kanapie i przeglądasz się, jak inni zarabiają. Zdradzę Tobie teraz dwie drogi. Dwie opcje na wykorzystanie w pełni tego kwartału. Oczywiście wszystko sprowadza się do rozpoczęcia sprzedaży. Możesz to zrobić, wykorzystując darmową wiedzę albo płatną. Darmową wiedzą dzielę się na YouTubie, Instagramie Sposoby Milionera, TikToku, Spotify oraz na szkoleniach takich jak to, które odbędzie się w czwartek o godzinie dwudziestej. Nie kosztuje Cię ono ani złotówkę, a płatną wiedzę, z której korzystają osoby najbardziej ambitne, możesz zdobyć, kupując kurs ecommerce od A do Z na stronie ecomrevolution kropka p l, który możesz wziąć nawet w raty zero procent i dołączyć do nas za kwotę jednego burgera drwala z Maka. Dołączysz tym samym w grono uczniów, których wyniki pokazuję na swoim Instagramie. Jest tam mnóstwo wiedzy, mnóstwo bonusów, cotygodniowych szkoleń, wiedzy, której nigdzie indziej nie publikuję. Uczniowie zdobywają etapy, a najlepsi uczniowie osiągają nawet ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych przychodu miesięcznie. Okej, ale co do szczegółów wykorzystania czwartego kwartału teraz, za darmo, dam Ci strategię. Bardzo duże znaczenie w tym momencie ma oferowany przez Ciebie asortyment. Musisz skupić się na tym, aby oferować produkty mające trend wzrostowy. Możesz to sprawdzić na darmowym narzędziu Google Trends. Po wpisaniu tam nazwy danego produktu wyskoczy Ci linia pokazująca, w których dniach dokładnie ten produkt sprzedaje się najlepiej. Taki czas jak Black Friday czy okres przedświąteczny nie ma z góry ustalonych kategorii produktów, które osiągają najlepszą sprzedaż, bo sprzedaje się wtedy dosłownie wszystko. Ale takie trendy jak Halloween, Mikołajki czy Sylwester są bardziej przewidywalne i możesz do nich konkretnie podejść krok po kroku.
Zacznij więc od znalezienia źródła produktów, dobrego źródła produktów. I nie byłbym sobą, gdybym nie podpowiedział Ci gotowego, najlepszego rozwiązania, bo ostatnio wprowadziliśmy panel produktów, który posiada ich tysiące do Twojego użytku. Możesz go przetestować za darmo przez trzy dni. Jednym kliknięciem dodasz produkty do swojego sklepu. Mowa tutaj o panelu produktów na stronie ecomrevolution kropka p l. Staramy się najbardziej Ci ułatwić dropshipping. Ostatnio platforma rozwija się w ogromnym tempie. Dołączają do nas codziennie setki nowych, ambitnych osób i od każdej osoby staramy się zdobyć feedback, aby ulepszać platformę w jak największym stopniu dla Ciebie. Poza źródłem produktów i asortymentem, który będziesz oferować, należy oczywiście skupić się na dotarciu do klientów. W tym czasie ma to ogromne znaczenie, aby dotrzeć do jak największej ilości dobrych klientów. Możesz ich zdobywać całkowicie za darmo, dodając rolki na TikToku, YouTubie, Instagramie czy Facebooku i kierować ruch na swój sklep. Dzięki temu za darmo pozyskasz sporą grupę klientów, bo wystarczy, że taka rolka trafi w viral i wygenerujesz miliony wyświetleń w kilka dni. Możesz mieć oczywiście kilka kont, kilka sklepów i codziennie dodawać takie materiały, które pobierzesz od hurtowni, źródła, internetu, czy samodzielnie ponagrywasz takie filmiki. Płatne rozwiązania, takie jak Facebook Ads, TikTok, Instagram, Google również idealnie odegrają teraz ogromną rolę, bo tworząc różne zestawy, różne reklamy, możesz testować swoje materiały i kampanie, trafiając do najlepszych grup odbiorców. Pamiętam, jak sprzedawałem takie boksy świąteczne i miałem je na stanie, więc nie był to do końca dropshipping, to będzie taka podpowiedź dla Ciebie, na czym warto się skupić, bo ten produkt miał za zadanie sprzedawać się hurtowo, w ogromnych ilościach i sprawdziło się to idealnie, faktycznie sprzedawał się w ogromnych ilościach. Dlaczego? Bo upominek w formie boksa świątecznego idealnie pasuje do grupy odbiorców właściciele firm, a najlepiej właściciele dużych firm. Kupują oni przed świętami upominki dla pracowników, kupują je przez internet i im większa firma, tym większe dostawałem zamówienie. Zysk na sztuce był dobry, produkt był dobry, sklep, kampania i udało się wykręcić naprawdę ciekawą sumę.
To case study dodałem na TikToku sposoby milionera kropka p l i wyjaśniłem po kolei, jak to zrobiłem, zarazem pokazując dokładnie produkt. Drugi raz bym tego nie zrobił, bo cenię sobie wolność w modelu dropshipping i nie lubię posiadać produktu na stanie. Jedynie gdy oddeleguję ten proces magazynowania, wysyłki, pakowania, to mogę iść na taki układ. To jest taka podpowiedź, bo gdy masz sprawdzony produkt, to śmiało możesz go wziąć na stan, ale warto oddelegować jednak ten proces typowej pracy magazyniera, aby nie tracić czasu i skupić się na sprzedaży, bo właśnie o to chodzi w modelu dropshipping. Ten model umożliwia Ci bycie człowiekiem całkowicie wolnym. Zarabiasz niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz, nawet wtedy, kiedy śpisz, bo klienci w internecie dokonują zakupów również w nocy. Jest to na ten moment moim zdaniem najlepszy model biznesowy, który się rozwija, bo coraz więcej osób kupuje produkty przez internet. Jeżeli nie wiesz, jak zacząć, zapraszam Cię na czwartkowe, darmowe szkolenie o godzinie dwudziestej zero zero, na które możesz się zapisać za darmo na stronie ecomrevolution kropka p l. Dziękuję Ci bardzo za uwagę i życzę samych sukcesów. Cześć!